Cześć! Zapakujcie ze mną bransoletkę dla klientki z Larimaru, perły i przekładek ze stali nierdzewnym w kolorze srebrnym. Tutaj mamy to na regulowanym srebrnym sznurku. Do bransoletki dokładamy ściereczkę do czyszczenia oraz ozdobny woreczek, do w którym później można fajnie tą bransoletkę przechowywać. Wszystko zapakowane, jak widzicie, na prezent. Dokładamy do tego informacje, jak użytkować, jak dbać, żeby wszystko było w porządku. Dokładamy kilka fajnych gratisów. Tutaj przepiękne zakładki do książek. Dokładamy paragon. Paragon jest osobno, także nie trzeba się martwić. Teraz zamykamy wszystko. Tak wyglądające pudełeczko leci do klienta, więc można śmiało je e, spożytkować na pudełko prezentowe. Jeszcze teraz to, co najważniejsze, czyli pakujemy. Etykieta i poleci.